Siemano, widzowie, z tej strony GLUCIKS, a dzisiaj będzie nietypowy odcinek, którego jeszcze nie było na moim kanale. E, mój kot Kitka, nie ten mały, tylko duży, to jest Kitka, a mały to jest Karmelka, będzie przechodziła, e, będzie przechodziła przez różne rzeczy skakała. To jest największa, mniejsza i najmniejsza. Czemu dałem takie malutkie? Bo jest zaspana i będzie sobie przez nie przeskakiwać. Więc możemy już od razu przechodzić. Mam drymiski, żeby ją zachęcić i zobaczymy, czy przeskoczy. Ja przez to przejdziesz na spokojnie, nie? Prze Pięknie. O, zjesz drymiska? No. Następny drymiska chcesz? Chodź. Aj, tak nie ma. Pięknie. No, zjedz. I ostatniego. Masz. Chodź, chodź, no musisz. Ło, no zaspana, nie? Jesteś. Ło. Ty! I tu. Jest! Pięknie. Przeskoczyła. Brawo, grzeczna jesteś, tak. Dam już wszystkie drymiski jej. Se przeskoczyła. Kiedyś zrobię filmiki, jak nie będzie taka zaspana i sobie już będzie tak normalnie skakać. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.